Dzień dobry Państwu, z tej strony Magdalena Filip, animator w Klubie Seniora w Niemcach. Witam na naszej pierwszej wirtualnej kawiarence w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Ponieważ e, kwarantanna przedłuża się, chcielibyśmy z Państwem skomunikować się dzięki nowym technologiom. Dzisiaj zaprezentujemy, jak połączyć się w kilka osób na Messengerze. Zapraszam, teraz pokażę, e, przełączę się na Messenger, żeby Państwo zobaczyli, jak wejść do pokoju. Przechodzimy teraz do, na Facebooka i tutaj na środku ekranu widzą Państwo napis Kawiarenka. To jest właśnie ten pokój, w którym będziemy się łączyć. Dołączam do niego.
Pokój już mam otworzony i już tutaj są osoby. Dzisiaj połączymy się z dwoma naszymi koordynatorkami i sprawdzimy, jak to będzie.
O, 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 jest już jedna Ania. O, o, widzą Państwo już. I teraz łączy się z nami jeszcze Ania. O, tak mniej więcej będzie to wyglądało. Jak będzie nas więcej, będą podzielone na więcej e, okienek nasz, nasz ekran. Dziękuję serdecznie, dziewczyny. Do zobaczenia później. I, roz, i rozłączamy się. I, i właśnie jeszcze mamy takie końcowe rzeczy. Tak, tak mniej więcej będzie wyglądało nasze połączenie na Messengerze. Także kilka osób będziemy widzieli się w takich małych kwadracikach. Będzie można porozmawiać ze sobą. Chciałabym, żebyśmy dzisiaj o dziesiątej trzydzieści spróbowały się tak połączyć. Ja Państwa, tych, których mam już na Messengerze, dodam i jeżeli będą Państwo mieli czas, to dziesiąta trzydzieści spotykamy się na naszej wirtualnej kawiarence. A teraz dziękuję i do zobaczenia za kilka minut. Do zobaczenia!